Umowa atomowa z Amerykanami ma zostać zawarta do połowy przyszłego roku. Może powstać europejska tarcza antydronowa. Skuteczność sankcji paraliżujących ropę z Rosji zależy od determinacji Zachodu. Jest 3 listopada 2025 roku. Nazywam się Wojciech Jakóbik, a to jest codzienny przegląd informacji sektora energetycznego i paliwowego Energy Drink. Zapraszam.
Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.
Zaczynamy jak zawsze od informacji dnia. Paraliż naftowy Rosji wspomagany dronopadem zależy od determinacji Zachodu. Sankcje zachodnie wspomagane dronopadem Ukrainy mogą ograniczać dalej eksport ropy z Rosji. Ich skuteczność ostatecznie zależy jednak od determinacji Zachodu. Restrykcje USA na transakcje z udziałem Łukoila i Rosnieftu wprowadzone 22 października spowodowały spadek przerobu ropy z Rosji w niektórych rafineriach. Przyszłość tego trendu będzie jednak zależała od determinacji na Zachodzie. Reuters podał, że największa rafineria w Turcji zwiększa zakupy ropy spoza Rosji w odpowiedzi na sankcje. Chodzi o rafinerię Star należącą do azerskiego Sokar, która według obliczeń Reutersa zwiększyła zakupy w Iraku, Kazachstanie i innych źródłach kosztem dostaw rosyjskich. Według Reutersa Star oraz kolejna rafineria Tupras mogą całkowicie zakończyć zakupy ropy w Rosji. To odpowiedź na sankcje USA wobec Łukoila i Rosnieftu, a także groźbę sankcji drugiego rzędu z Unii Europejskiej, która obejmie nimi podmioty z krajów trzecich za dostawy paliw wytwarzanych z ropy rosyjskiej. Kolejne problemy pojawiły się zaś w rafinerii Łukoil Neftochim Burgas w Bułgarii, która musiała zatrzymać eksport produktów naftowych do Unii Europejskiej wskutek sankcji USA. Łukoil ogłosił, że sprzeda aktywa zagraniczne w odpowiedzi na restrykcje Białego Domu, ale jeszcze tego nie zrobił. Tymczasem Ukraińcy uzupełniają sankcje zachodnie atakami na infrastrukturę energetyczną, naftową i paliwową Rosji. Ataki z ostatniego weekendu dotknęły podstację elektroenergetyczną we Włodzimierzu, wywołując lokalne blackouty, rurociągi wokół Moskwy, pokazując skalę penetracji przez wywiad ukraiński, rafinerię Saratow uderzoną co najmniej trzeci raz od wakacji, a także naftoport w Tuapse nad Morzem Czarnym. To ostatnie uderzenie jest szczególnie istotne. Atak dronów Ukrainy na terminal naftowy Rosji skończył się pożarem tankowca. Zatopienie takiej jednostki zablokowałoby eksport ropy i paliw tym szlakiem na dłuższy czas. Źródła Kyiv Independent w Służbie Bezpieczeństwa Ukrainy poinformowały o wykorzystaniu 5 dronów do ataku na co najmniej 5 stanowisk załadunkowych w naftoporcie Tuapse nad Morzem Czarnym w Rosji. Co najmniej 4 takie stanowiska miały zostać uszkodzone. Ponadto atak doprowadził do pożaru na tankowcu stacjonującym w tym naftoporcie. Port naftowy Tuapse należy do rosyjskiego Rosnieftu i jest hubem eksportu ropy oraz paliw. Jego przepustowość to 10 milionów ton rocznie i 240 tysięcy dziennie. W pobliżu znajduje się rafineria Tuapse, która także była celem ataków dronów Ukrainy w przeszłości.
Unieruchomienie tankowca w naftoporcie mogłoby wykluczyć go z użytku na miesiące. To nie pierwszy taki atak ukraiński. Do podobnego uderzenia w tankowiec doszło we wrześniu w naftoporcie w Primorsku. Energy Drink opisywał we wrześniu, że bezpośrednie niszczenie szlaków eksportu ropy i paliw z Rosji ograniczy przychody Kremla z tego tytułu i może zmienić dynamikę wojny na Ukrainie. Ta strategia może się okazać skuteczniejsza od sankcji zachodnich, pisał Serhii Makogon, ekspert do spraw energetyki z Ukrainy. Cytuję dalej: bezpośrednie zakłócenie eksportu terminalami paliwowymi podkopuje przychody u źródła i może dużo głębiej zaszkodzić finansom Kremla. Dodał Makogon, apelując o większe wsparcie Ukrainy systemami Patriot i NASAMS, bo Rosja odpowiada intensywniejszymi atakami na infrastrukturę energetyczną Kijowa. Podsumowując, zaostrzanie sankcji zachodnich wobec Rosji w połączeniu z atakami Ukrainy może dalej paraliżować eksport ropy i paliw z tego kraju. Według obliczeń Vortexa dostawy morskie produktów naftowych z Rosji w pierwszych 26 dniach października sięgnęły średnio 1,89 miliona baryłek dziennie i były najniższe od początku 2022 roku. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski ocenił, że same sankcje USA wobec Rosnieftu i Łukoila mogą ograniczyć eksport ropy z Rosji o 50%. Rosjanie będą jednak próbowali adaptować się do sankcji we współpracy z klientami w Azji. Indyjska spółka Indian Oil Corporation wznowiła zakupy ropy z Rosji, ale według Reutersa od firm, które nie są objęte sankcjami. Według Bloomberga najwięksi kupcy ropy z Rosji w Chinach, jak Sinopec i PetroChina, anulują część zakupów w oczekiwaniu na efekt sankcji. Warto dodać, że sankcje Unii Europejskiej objęła rafinerię Shandong Yulong Petrochemical Company za dostawy ropy z Rosji. Możliwe są kolejne restrykcje tego rodzaju. Należy przy tym zaznaczyć, że pośrednicy handlu ropą z Rosji w Azji mogą wybierać rafinerie, które trafią na czarną listę, ale będą dedykowane dostawom rosyjskim, jak Yulong. Jednakże dostawy z Rosji z jej użyciem musiały się prawdopodobnie wiązać z jeszcze większą przeceną, a co za tym idzie spadkiem przychodów Kremla, co jest podstawowym celem sankcji. Skuteczność restrykcji będzie zatem zależała od determinacji na Zachodzie na rzecz egzekwowania kar za próby ich omijania. Warto przypomnieć, że sankcje USA wobec gazoportu Arctic LNG 2 w Rosji przestały być efektywne, gdy administracja Donalda Trumpa podjęła rozmowy z Rosjanami o współpracy energetycznej. Doszło wówczas do powrotu dostaw z użyciem tej infrastruktury i Chińczycy zaczęli odbierać LNG z tego projektu. Potrzebna jest zatem kontynuacja polityki sankcji USA i Unii Europejskiej na rzecz dalszego ograniczania możliwości handlu ropą oraz paliwami z Rosji. Czas na informacje z Polski. Umowa atomowa w połowie 2026 roku. Polska chce podpisać umowę EPC na budowę elektrowni jądrowej w Choczewie z Westinghouse i Bechtel do końca drugiego kwartału 2026 roku, poinformował PAP Biznes wiceminister energii Wojciech Wrochna. Polska chce uruchomić dostawy z pierwszego reaktora na Pomorzu w 2036 roku. Jest nowy wiceminister energii. Marian Zmarzły został nowym wiceministrem energii i będzie zajmował się górnictwem. W przeszłości był m.in. dyrektorem kopalni Pniówek należącej do Jastrzębskiej Spółki Węglowej.
Spadek cen paliw spowalnia inflację w Polsce. Inflacja w październiku wyniosła w Polsce 2,8%. To spadek względem poprzedniego miesiąca podyktowany według danych Głównego Urzędu Statystycznego m.in. przeceną paliw na stacjach. Teraz wieści z Europy. Cisza wiatrakowa. Aukcja na budowę morskich farm wiatrowych o mocy 1 gigawata w Holandii, przeprowadzona 30 października bez mechanizmów wsparcia, nie przyciągnęła żadnych chętnych. Minister klimatu Sophie Hermans przekonuje, że offshore nie może się rozwijać bez wsparcia wobec utrudnionych warunków rynkowych. Luzowanie polityki klimatycznej. Ministrowie klimatu Unii Europejskiej będą rozmawiać 4 listopada o wprowadzeniu celu redukcji emisji CO2 o 90% do 2040 roku. Szkic porozumienia widzianego przez Reuters zakłada cel pośredni w razie porażki pochłaniania CO2 przez lasy. Europejska tarcza antydronowa. Kraje unijne mają według Euractiv rozważać roztoczenie europejskiej tarczy antydronowej nad infrastrukturą krytyczną za pośrednictwem agencji Frontex. Nieznane drony zagrażają infrastrukturze tego rodzaju, w tym energetycznej, w całej Europie. Ostatnio były widziane blisko bazy NATO w Belgii składującej broń jądrową USA. Jeszcze wieści ze świata. Sojusz metalowy. G7 ogłasza uruchomienie sojuszu na rzecz metali ziem rzadkich podczas szczytu w Toronto. Cel to ograniczenie dominacji Chin w tym obszarze i odpowiedź na ograniczenia eksportu takich metali wprowadzone przez Pekin. Tomahawki nie dla Ukrainy. Dziennikarz zapytał, czy USA przekażą Ukrainie pociski Tomahawk. Nie, nie biorę, odparł prezydent Donald Trump. Przyznał, że jego decyzja może zmienić się w przyszłości. Wcześniej CNN sugerował, że Pentagon dał zielone światło na takie dostawy. USA będą remontować węgiel. Departament Energii USA przeznaczy 100 milionów dolarów na remont oraz modernizację energetyki węglowej, w tym poprzez zastosowanie współspalania węgla i gazu. Obecna administracja ogłasza powrót do węgla, ale jej inwestycje w ten sektor pozostają oszczędne. Hamulec OPEC+. Kraje porozumienia naftowego OPEC+ podniosą produkcję ropy o 137 tysięcy baryłek dziennie w grudniu, ale zapowiedziały pauzę luzowania cięć wydobycia w pierwszym kwartale 2026 roku w celu ograniczenia nadpodaży. Ropa Brent podrożała powyżej 65 dolarów za baryłkę. To wszystko w materiałach przygotowanych dzisiaj, następna oczywiście już jutro, więc zapraszam Państwa serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia.